Niedziele przygotowawcze do Wielkiego Postu doprowadzają nas przed drzwi do raju. Drzwi do raju są zamknięte. Niedzielę Wielkiego Postu, cały właściwie okres Wielkiego Postu łącznie z Wielkim Tygodniem, jest to czas, który umożliwia nam przejście przez otwarte już drzwi do raju. I możemy odczuć piękno raju i rzeczywistość raju w noc wielkanocną. To jest antycypacja, przedwoschiszczenie raju. I trzeba zwrócić uwagę na to, w jaki sposób dochodzimy do tego punktu, kiedy możemy przejść przez drzwi. Tak można byłoby powiedzieć, że jakby niedziele przygotowawcze to jest cały długi okres przygotowania do przyjścia Chrystusa. I natomiast niedzielę Wielkiego Postu to jest ten krótki odcinek drogi w sensie czasu i przestrzeni, kiedy możemy przejść przez otwarte dzięki Chrystusowi, dzięki ofierze na Golgocie, przez drzwi do raju i zasmakować już tu na ziemi będąc piękno raju. Ponieważ istnieje i w Wielkim Poście zasada ta sama, którą już obserwowaliśmy w czasie przygotowawczym do Wielkiego Postu, to znaczy to jest odwrócenie biegu historii, biegu rzeczy, który rozpoczął się od grzechu Adama i Ewy. Dlatego niedziela pierwsza Wielkiego Postu to jest niedziela triumfu prawosławia, czyli historyczne wydarzenie, 842 rok, po długim okresie trwającym ponad 70 lat walki z ikonami. Tą walkę prowadziło państwo, wszystkie struktury państwa, więc ówczesna policja, wojsko, administracja.
Ale również większość hierarchów uważano, że ikony należy usunąć z cerkwi. Bywały chwile, kiedy zdawało się, że ta herezja upadnie, ale znowu wracała. I wspominamy w niedzielę prawosławia triumf, który znowu w szczegółach pokazuje już znowu odwrócone role kobiety i mężczyzny. Decydującą rolę w ostatecznym zwycięstwie nad ikonoklazmem spełniła kobieta, królowa, imperatryca Teodora, której mąż zawzięcie zwalczał ikony. Został za to ukarany ciężką niemocą i według Synaksarionu takim otwarciem ust, kiedy widać było jego wnętrzności. Królowa zaprosiła mnichów, znanych ze świętego życia, znanych z tego, że byli cały czas zwolennikami oddawania czci ikonom, po to, by prosili Boga o litość dla heretyka, jej męża. I tak się stało. Więc tutaj Teodora występuje w roli Ewy, ale ta rola jest inna. Jest to rola kobiety, która odciąga mężczyznę od grzechu. I w tym sensie można mówić, że królowa Teodora w IX wieku powtarza służbę Bogurodzicy, dzięki której Chrystus mógł się narodzić i dzięki której mogło nastąpić również i odkupienie. Tak samo i tutaj Teodora wyprasza u Boga litość, miłosierdzie dla swojego męża, wybaczenie jego grzechów. Teofil, cesarz, nawraca się, ikony otrzymują miejsce, które im się należy w cerkwi. Czym jest ikona? Cześć oddawana ikonom jest niczym innym jak afirmacja piękna, afirmacja sztuki, właściwie afirmacja piękna świata stworzonego przez Boga i możliwość odzwierciedlenia stanu przemienionej już materii, przede wszystkim w postaci ludzi, którzy osiągnęli czystość, możliwość przedstawienia ich tak, żeby inni ludzie później, nawet można powiedzieć po upływie setek lat czy tysięcy lat, mogli obejrzeć oblicze człowieka, które zajaśniało Duchem Świętym. Czyli nastąpił proces uwiecznienia przemienionej materii. Ta materia, która obecna była w człowieku i ona i przemieniona została, ona jakby wchodzi również do raju. Następuje zmiana. To jest tak jakby powtórzenie tego, co będziemy świętowali w dniu wniebowstąpienia Chrystusa. Chrystus wstępuje, Syn Boży wcielony, wstępuje na niebiosa z ciałem przemienionym. Więc następuje zmiana, nawet moglibyśmy, co trzeba bardzo ostrożnie wypowiadać, zmiana w życiu wewnątrz Trójcy Świętej. Więc Triduum Ortodoksji właśnie jest takim potwierdzeniem, że byt materialny, świat stworzony przez Boga, czyli cały wszechświat i najdrobniejsze nawet cząstki materii może dostąpić przemienienia, prześwietlenia dzięki pracy człowieka, dzięki czystości może dostąpić wejścia do Królestwa Niebieskiego i jakby się uwieczni, znika przemijalność świata, już więcej nie jest, zniesiona zostaje ta zasada Heraklita, że wszystko się zmienia, wszystko upływa. Jest stałość, jest za co się utrzymać. Zresztą święta w Cerkwi Prawosławnej są właśnie tymi takimi punktami stałymi w upływie historii, które umożliwiają nam trwanie w tym rwącym biegu historii. Więc to jest Jednocześnie trzeba to mocno podkreślić, że triumf ortodoksji to jest wydarzenie historyczne, to jest wydarzenie w historii. Można by powiedzieć, że pierwsza niedziela Wielkiego Postu pokazuje triumf prawdy, triumf prawosławia w historii. Czyli historia państw, historia ludzkości nie musi się skończyć katastrofą, może się skończyć wielkim triumfem Ducha Świętego, wielkim triumfem pracy człowieka nad sobą i pracy człowieka nad przemienieniem świata. Następna niedziela jest takim samym triumfem, ale triumfem w obszarze myśli ludzkiej. Święty Grzegorz Palama, który żył w XIV wieku, został uczczony związaniem pamięci jego z drugą niedzielą Wielkiego Postu. Oczywiście druga niedziela Wielkiego Postu była obchodzona na długo przed nim. Mamy już świadectwo z IV wieku, że druga niedziela Wielkiego Postu była i najprawdopodobniej te same były i lektury z Pisma Świętego, już poczynając od IV wieku. A skoro dodano pamięć człowieka, który żył w XIV wieku, znaczy podkreślono mocniej, chodzi o to, że druga niedziela Wielkiego Postu chce podkreślić, że jest możliwe myślenie takie, które jest zgodne z wolą Bożą. Jest możliwe czyste myślenie człowieka o Bogu. I więcej jeszcze, człowiek może oglądać niestworzone energie Boże. Nie istotę Boga, ale niestworzone energie Boże. Te, które działają w świecie. Człowiek może to oglądać tak, jak apostołowie oglądali światło Taboru. I oczywiście powstaje teraz po tych dwóch niedzielach pytanie, jak się to dzieje, że możliwy był triumf w historii, triumf prawdy, triumf czystości wiary w historii, mimo że tyle sił zaangażowano w to, żeby zniszczyć ikony, czyli tyle sił zaangażowano, żeby usunąć prawdziwą wiarę, prawdziwe dogmaty, zastąpić je herezją. Jak to możliwe było podczas, jeszcze raz trzeba pamiętać, że to cały aparat państwowy i duża część struktur cerkiewnych zwalczała ikony. A więc skąd moc brali ci ludzie, którzy byli wierni prawosławiu, którzy oddawali życie Za to, żeby ikony zostały w cerkwi, czyli za to, żeby zatriumfowała prawda. Tak samo skąd moc czerpał święty Grzegorz Palamas i przed nim i po nim tak wielu ludzi, którzy potrafili czysto, dokładnie wyrażać prawdy Boże odpowiednio do czasu, którzy potrafili odpowiedzieć na wyzwania danego czasu. I odpowiedź daje trzecia niedziela Wielkiego Postu, krzyż, Krzystopokłonna niedziela. Krzyż jest źródłem mocy. I dlatego ta trzecia niedziela również jest taka radosna, kiedy śpiewamy Chrystu Twojemu pokłaniają się, Władyko, i światowe woskresenie Twoje sławię. Więc to już jest jakby tak pośrodku postu, taka przypomnienie człowiekowi wielkości krzyża, zwycięstwa krzyża w historii, zwycięstwa krzyża w myśli ludzkiej i że to jest dane każdemu człowiekowi. Teraz następne dwie niedziele pokazują, że jest jeszcze plan indywidualny, bo te dwa plany to ten najpierw historyczny, jest wielki plan związany z historią narodu, z historią całego świata, z historią ludzkości. A drugi to jest również taki szeroki plan związany z myślą ponadwiekową, z myślą wielu ludzi. I teraz dwie niedziele następne świętego Jana Klimaka, Jana Lestwicznika i świętej Marii z Egiptu to przykłady dwóch ludzi, jednego człowieka, który był święty od początku, od dzieciństwa i trwał w tej świętości, i drugiego człowieka, Marii z Egiptu, która była wielką grzesznicą, ale potrafiła zmienić się. Więc dwa warianty losów ludzkich, to czwarta i piąta niedziela Wielkiego Postu i znowu w ich życiu okazała się moc krzyża i w ich życiu znalazło jakby wyraz również to, co się dokonało i w dzień triumfu prawosławia i to, co się dokonało w myśli. A więc święty Jan Klimak i święta Maria z Egiptu żyli mocą krzyża i ta moc krzyża, która doprowadziła do triumfu w historii, do triumfu w myśli ludzkiej, ta To było również życie zrealizowane w przypadku tych dwóch tak bardzo różnych ludzi, mężczyzny i kobiety, jednego człowieka, który szedł prostą drogą od czasu, od urodzenia, i drugiego człowieka, który błądził, ale potrafił znaleźć drogę właściwą. Więc Wielki Post właściwie cały jest jakby ta tkanka niedzielna, to jest tkanka pełna radości i pełna pewności zbawienia. Właściwie każdy z tych niedziel na swój sposób pokazuje radość zmartwychwstania i przypomina, że zmartwychwstanie jest rzeczywistością, która się przejawia i w wielkich procesach, wielkich wydarzeniach historycznych, i w myśli człowieka, i w życiu indywidualnym wszystkich ludzi, tych, którzy są dobrzy i w tych, którzy są źli, w tych, którzy dążą do świętości i tych, którzy z trudem znajdują drogę do świętości.
Кресту Твоему поклоняемся, Владыко.
И святое воскресение Твое.